Na kanale sportowym e, wyznałeś, że e, prawie osiągnąłeś dno przez duże sumy na koncie czy narkotyki. E, Jak wyglądał twój tamtowy, tam, tamten taki typowy dzień, w którym po prostu...
<laughs> Dobra, powstrzymał się.
Ale, ale o, o, opowiedz mi trochę o tym, bo to też jest dla mnie ciekawy temat, bo wiem, że w kawałkach też nawijasz o tym i tak dalej.
No wiesz jak było, no wiesz jaki, jaki ja miałem okres, no tak jak powiedziałeś, kumplujemy się.
Tak.
No i nie ma co ukrywać, no mordo, no sam widziałeś w jakim momencie pewnym byłem życia.
Tak, tak, tak.
No nie było to
A, a sport miał jakiś wpływ?
ogromny, ogromny, na pewno ogromny, wiesz, szczególnie e, motywacja trenerów i szczególnie teraz już w ogóle, wiesz, Ola miała na pewno największy wpływ, natomiast sport też, bo jak chciałem się wyżygać po, po treningu na macie, to stwierdziłem, że zamiast sobie, wiesz, yy, gdzieś tam yy, przy melanżu wciągnąć trzy kreski i potem umierać rano na treningu, to lepiej było pójść spać o tej dwudziestej trzeciej, chociaż na początku było naprawdę ciężko, bo wiesz, yy, to ten imprezowy tryb życia jest fajny, no nie ma co ukrywać, to jest fajne, wiesz, jeżdżenie po koncertach yy, i ta euforia po narkotykach, tylko wiadomo, trzeba powiedzieć, że to potem schodzi i różne stany depresyjne są i wiesz, i takie rzeczy.
Lękowe, depresyjne?
Lękowe, no tak, i to naprawdę ryje banie. I ja się cieszę, że już od dłuższego czasu w sumie jestem czysty i, i nic nie biorę i no, no sam wiesz, Michał, jak to było, no gdzieś tam pojawiły się sumy, yy, może wiesz, nie były to jakieś dla niektórych wielkie sumy, natomiast dla mnie to były potężne sumy, gdzie ja pracowałem na etacie i wiesz, dostawałem tam trzy koła na rękę, gdzieś tam dorabiałem na lewo sobie, wiesz, coś tam sobie szpąciłem, yy, ale to nie były jakieś wielkie pieniądze, nie? A tutaj, wiesz, nagle tu dostałem jakiś przelew dwadzieścia koła, trzydzieści koła, wiesz, poznałem ludzi, zobaczyłem towarzystwo, przed koncertem ktoś mi sypnął, pierwszy raz próbowałem, drugi raz, wiesz, trzeci, potem alkohol, potem graliśmy koncert co weekend, graliśmy po pięć koncertów w weekend, więc żeby wytrzymać, to się wzmacnialiśmy gdzieś tam.
Czyli możesz spokojnie powiedzieć, że branża e, potrafi zniszczyć, jak nie ma się zimnej głowy.
No potrafi zniszczyć, jak się w porę nie ogarniesz, to zje każdego show biznes, wiesz, to jest naprawdę, ta branża nie wybacza błędów, o.
Tak.
Tak mogę powiedzieć, jeżeli ktoś w porę się nie ogarnie i poleci za grubo, no to, to znika i myślę, że jest wiele takich osób i nie będę już przykładów mówił, ale na pewno każdy zna kogoś takiego, kto popłynął przez narkotyki i, i alkohol.
Oj, zna się, nie? <laughs> Znamy takich ludzi, na pewno.
No, dlatego no sam wiesz, jak to u mnie wyglądało, yy, widziałeś mnie w różnych stanach i cieszę się, że teraz możemy porozmawiać na trzeźwo i jak się spotykamy od dłuższego czasu, no to To, to tak to wygląda i zajebiście, oby tak dalej.
E,
Ja się trzymam w swoich postanowieniach.
taka rada e, dla młodszych influencerów, e, którzy gdzieś tam zaczynają, właśnie już mają pierwsze jakieś meetupy branżowe i tak dalej.
No to wszędzie jest, no to, to, to właśnie, no to dobrze Boxdel mówi, to dobrze Boxdel mówi, nawet wasi e, ulubieńcy z YouTube'a to zazwyczaj są osoby, które e, regularnie zażywają narkotyki i o tym nie wiecie, no. I, i to jest normalne w tej branży, znaczy to nie jest normalne, to nie jest normalne, natomiast no, taka branża, tylko po prostu trzeba mieć swój rozum, a ja w pewnym momencie chyba o tym zapomniałem.
To nie jest normalne. To nie jest normalne. Taka branża. No i taką radę, którą, którą byś dał od siebie dla, dla, dla młodszych influencerów i ludzi, ludzi z branży, to nie próbowali.
Żeby nie próbowali. Nie próbowali, bo jak raz spróbujesz...
A jeśli spróbują, żeby zaczęli odmawiać. <laughs> Ja bym dał, ja bym dał radę taką właśnie, żeby, żeby odmawiać, nie?
<laughs> Nie, no tutaj... No, na pewno, na pewno. A, odmawiać, a zrozumiałem, żeby zaczęli od małej.
Przynajmniej... Aha, nie, <laughs> odmawiać.
Ja
Powiem ci, że gdybym tak powiedział, nie sądzę, żebym tu siedział. <laughs>
Nie, dlatego ja mówię, co ty gadasz. Dobra, ciach, ciach, tak.
Ale... <laughs> Skip. <laughs> No, tak, ale, ale na pewno, na pewno radziłbym odmawiać.
Te, to się wytnie, a nie na żywo. Odmawiać, no znaczy wiesz, no pokusa jest straszna, bo to faktycznie, no ktoś ci powie, to jest fajne, to jest fajne, spróbuj, wiesz, jesteś, to z, ten, schodzi bomba z alkoholu, wiesz, jak sobie ten, ale nie, no odmawiajcie i nie próbujcie.
Tak, tak. To działa tak, że... Tak.
Ja w ogóle teraz sobie mogę podpromować kawałek Detox, który wychodzi zaraz z Popkiem.
Mhm. No to też się chciałem zapytać, co to jest za kolaboracja w ogóle? Hashtag, hashtag detox z Popkiem.
No to, to jest kawałek, który powstał właśnie, ja go napisałem bardzo dawno temu, jak miałem taki moment, w którym powiedziałem, kurwa, Kubańczyk, ogarnij łeb, co ty robisz? Wiesz, ja wstawałem już zajechany z takimi depresyjnymi myślami yy, i gdzieś tam znowu ktoś dzwonił i dawaj tu lecimy, wiesz, ja w taksy czy w Ubera, jazda dalej, wiesz, wracałem znowu nad ranem, mówię, co ty robisz w pewnym momencie? I napisałem taki kawałek Detox w tym momencie, kiedy naprawdę przechodziłem na jasną stronę mocy. Yy, I postanowiłem, że zaproszę Popka po długim czasie. Ten kawałek już leży sobie z osiem miesięcy, dziewięć miesięcy yy, na, na dysku u mnie. I zaprosiłem Popka teraz, bo twierdzę, że on też jest taką postacią, która idealnie pasuje do tego kawałka, która ma dużo do powiedzenia. On tam nawinął, dzwoni do mnie córka, ja w agonii mówię, zaraz zobaczysz tatusia. No, myślę, że takie wersy to są, wiesz, no, Popek tam rzucił taką życiówę, która opowiada właśnie o tych jego problemach i o tym, co on przechodził, a myślę, że Popek przeszedł dużo więcej niż ja pod tym względem. I po prostu tam jest taka lekcja właśnie, może do dzieciaków i do trochę starszych, żeby, żeby nie próbowali.